Cześć, siemanko widzowie, witajcie na moim kanale, w moim nowym odcinku z Farminga 2.2. Dzisiaj witam was w Trzech Króli. I dzisiaj zrobimy może metamorfozę gospodarstwa. Jak widzieliście, mam audicę z tamtego odcinka. I u nas już śniegu na razie nie ma, bo ciepło jest. To nie ma. No ja tutaj podjeżdżałem. Na razie powstawiam. I co, robimy metamorfozę? Odpalamy. Muszę wziąć koparkę sobie. To się przyda. Muszę tu wyjechać i będzie metamorfoza. Malutka metamorfoza gospodarstwa. Taka mega mała. Albo z jednej strony mega duża, nie? Nie wiadomo. To widzowie, na razie nie wiem co ogarnąć, bo jeszcze nie mam nic do roboty. No tu aby odsiać trawę. Tutaj sąsiad się osiedlił jakiś. Choinki u niego przytrzymuję. Tutaj jest jego miedza. Także to jest jego pole, działka. Bo ode mnie odkupił coś tam. Nie wiem za ile. Kurde. Tutaj krzywa ta droga trochę. Taka przechylona. No ale nic. Dobra. Zabieram się chyba za robotę. Trzeba piwnicę stąd zabrać. Trzeba wszystko stąd pozabierać. Na razie. Ej, piwnicę to wezmę, dźwigiem wyciągnę. Bo nie wiem, czy mówiłem, że mam dźwiga. Gdzieś nie wspomniałem. Dobra. To ja lecę po koparkę do łebków. Ej, łebki. Pożyczycie koparkę? Pożyczysz?
Betoniarze! W Anglii macie pozdrowienia z Polski.
Co mnie obchodzą bez...
B, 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 beton!
Ja też pozdrawiam. No to dzień, to mogę sobie wziąć, tak? O, dobra. Tutaj biorę. W sumie też. W sumie na starcie odcinka. No, o co za frajer. O, ciemno. Widzę.
Jedź. Pewnie, że ten wóz się roztopił, ale kolejne mrozy mogą przyjść. Już się robi mrozy, także. No. Od tyłu zajadę. I też zrobimy małą metamorfozę gospodarstwa. Zrobimy to inaczej. To co, bierzemy się do pracy. Już tutaj będziemy wyburzać, znaczy zabierać ziemię. Bierzemy się do pracy. O, widzowie, 2 godziny trwało przebudowa, rozbudowa można powiedzieć. No ze 2-3 godziny to trwało, nie? Jesteście gotowi. O, śniegu nasypałem, już napada. Tak to wygląda. Miałem oborę inną zrobić. Ja miałem oborę inną ustawiać, ale mówię z jednej strony. To jest fajne, bo to ma... Czekajcie. Oj, czekaj. O, bo to ma ten strych. Będę mógł sobie belki tu schować, nie? Od razu już krówek. Tutaj płocik, kurnik. Pomyślicie, że drugi. O, tutaj też śnieg ląduje. O, fajnie to wygląda. Z jednej strony dobrze, że zaczepiłem o tą stodółkę, bo przynajmniej to wygląda jak kominek jakiś. No. I tutaj mam jajeczkę. Fajnie, tu jajeczka nasze. O, no, płocik tam kiedyś się zburzy. W sumie to ja niedługo zrobię. A, te krówki są. Muszę zaraz im trzecieczki dać. Holsztyńskie. Każde inne. O, cielaczki. O, co? Co jest? Cielak się urodził. Ty, ja nie wiedziałem, że cielak się urodził jeden. A jest to byk. O, drugi. O, jest byk. Tu jest byk, trzeba uważać. Też holsztyński. No i co? I no, tutaj zbudowaliśmy kurniczek. A jeszcze wam dogram część w następnym odcinku. To nie jest jeszcze koniec. Tutaj nie ma kurniczka, już tutaj co innego będzie stać. No, a tutaj już możecie widzieć halę. A co zostało wyburzone? Piwnica. A, i jeszcze jedno.
Brama też jest idealna. Idealnie się otwiera i w ogóle jest brama idealna. Miałem tu stodołę wyburzać, tą drewnianą, ale mówię, tam dużo jest belek i tak. A, bo wy nie wiecie, ile tam jest belek. Bo tam jest więcej niż tam na strychu. Mam tutaj też to tymi odcinkami bym sobie dał radę. Czekajcie, wezmę te lemiąsze. I to jest 10 belek. Trzeba zaraz krówki zjeść. A, i zburzyłem silos z kiszonką. Mówię, po co mi. Już tyle. Wystarczy jeden. Po prostu dyszel up. No. Jakoś to wygląda. Jeszcze niedługo wam dogram część, jak będę więcej robił. A, ten do rzeczy, no to ładna stodoła pojemna. Boże. Wiatr. Ona się fajnie otwiera. I mam od razu wjazd na drogę kombajnem albo czymś. Proszę bardzo. Od razu sobie jadę jadno. O kurde. Co ten śnieg tutaj taki zwiany? A dobra, fajnie jest. Tutaj wjazd taki zrobiłem z tych drzewek takich cisów czy jakoś tak. Nie wiem. Musiałem wszystkie maszyny stąd zabrać. Musiałem wyburzyć moją... I kibelek sobie postawiliśmy. Taki o, taka sobie. Trochę zamroźnięty. Trzeba będzie pociachać Crazy'ego. Będzie. No i tutaj, jak widać, nie ma piwnicy, bo piwnica będzie w tym oto miejscu, gdzie kurnik kiedyś stał. A ten <laughs> dobra, ten ty, pak wybiło do góry. Teraz to może dał radę go doczepić. No i widzowie. No i to jest metamorfoza tymczasowa gospodarstwa, będzie więcej tego typu rzeczy. No, może te kurczaki. Kurde, tu nic nie widać, ten śnieg.
No. Jakie sople. No i to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku podpowiem. W sumie nie będę wam nic mówił, bo to będzie kiedy indziej w ogóle. Nie będzie paru rzeczy. Będą wyburzone. Niektóre będą sprzedane. Niektóre postawione, tak jak już powiedziałem. Będzie piwnica postawiona. Tu. Tutaj tam nieważne. O, tak to głupoty. No ale w końcu mam halę, będę miał gdzie kombajn schować. Tylko a wiecie, widzowie, jak te paproszki usunąć? Te gałązki? Bo ich się nie da na przykład z malowania usunąć. Tylko ich trzeba jakoś tak, nie wiem szczerze. Te grzybki. Ja bym sobie to usunął. Dobra, widzowie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także ja się z wami żegnam. Także siemanderko. Cześć wam.